Cześć, witam Was w trzecim odcinku przygód z naszą Isenn z wyzwania solo. Isenn już jest w trzecim trymestrze. Czekamy dzisiaj na poród. Przegrałam nią te 2 dni, żeby tutaj <laughs> nie zanudzać. Brzuszek niezły jej się tutaj urósł, ale powiem, że przed chwilą był dramat związany z toaletą. Normalnie do toalety to biegała non-stop. Isenn niech sobie tu coś ugotuje, bo jest strasznie głodna, jest strasznie wymęczona już tą ciążą. Jakoś w godzinach wieczornych powinien zacząć się ten poród, o ile dobrze pamiętam. A Isenn nie gotuje, a ja tylko opowiem, co tutaj się działo. Udało nam się przygotować pokój dla dzieci. Dzidzi. Oczywiście nie wiemy, co to będzie, chłopiec czy dziewczynka. Pokój dla dzieci jest tutaj w tym gabinecie. Udało nam się dosłownie, dosłownie, dosłownie Isenn dostała te sprzęty wszystkie. Kołyskę od czarodziejów zaprzyjaźnionych, tutaj właśnie od Gemmy i od Gemmy i od Darela, mieszkających w tym dużym domu. Też dostała fotel bujany, żeby sobie siedzieć i karmić maluszka. Jakieś tutaj niepasujące totalnie szafkę na ciuszki, troszeczkę ozdoby właśnie, <clears throat> żeby trochę ożywić ten pokój, bo tak wiadomo, że to jest wynajmowane, nie ma co tu robić za dużo porządków, przepraszam, za dużo remontów. I ten niepasujący, ale jakże uroczy dywanik z żółwiem. I tak jesteśmy już troszeczkę jesteśmy przygotowane na tego dzidziusia. Zobaczymy, co się urodzi. To po pierwsze. Po drugie, właśnie może no remonty do góry nam się nie udało uzyskać zgody właścicieli, ale za to pomogli zbudować nam taką mini szklarnię. Mini szklarnia z wszystkimi, nie, przepraszam, nie z wszystkimi, co ja gadam. Nawet nie z połową tych wszystkich warzyw i owoców, które tu mamy w ogródku dookoła. Wrzuciłam zioła, jakieś, tu też jest szpinak akurat, zioła, owoce, to żeby nam tutaj rosło. Przede wszystkim chyba będzie rosło cały czas, prawda? To nie będzie teraz zależne od pory roku. Pory roku jest zabezpieczone. Ciekawe. Okej, to niech sobie tutaj to rośnie. W wolnej chwili może uda nam się... Ej, smoczy owoc?
Ej, a ja tego nie widziałam, że to tu w ogóle tu rośnie. Sprzedaj smocze owoce 2085 simoleonów. To jest niesamowite. Ja w ogóle nie wiedziałam, że to tu rośnie. No dobra, super. Będzie akurat jeszcze na następny remont dla Dzidzi. Wyczyść to i powiem tak, przebierzemy się szybko. Jest 15, bo w ogóle Isenn musiała sobie odespać nockę, bo w nocy biegała co chwilę do toalety. O, kto tu przyszedł? Cześć Nox. Ale to zaraz. Ale to zaraz. Weź no się tu przebierz. Trochę jej przygotowałam takich jesiennych tych ciuchów na tą ciążę i na pociąży. A, nawet nie jest tak zimno jeszcze, bo my to mamy który dzień? Chyba drugi, a czwarty z tygodnia. Okej. Przywitaj się z statusem, nie swoim. Niestety w tym wyzwaniu główny bohater nie może wziąć ślubu z nikim.
Oh, Siba. Mwah. Vobi Nurks.
Więc jakby to w ogóle nas omija.
Vishal. Tribna Fenid.
Chociaż wydaje mi się, że
Suplo Bopus Wobra.
w spełnieniu którejś aspiracji trzeba wziąć ślub.
Jolene. Fumu. Watso.
Więc to po prostu zrobimy jako spełnienie aspiracji.
<laughs> Benarla Neroy.
O, właśnie.
Ablick. Dana Garza.
<laughs> O tym mówię, Isenn.
Quib.
Dokładnie tak.
Nesh.
Będzie trzeba to spełnić, to tak to zrobimy.
No Lafrisma. Ibawis Parashirozima.
Ale smoczowoc to jest niespodzianka, bo właśnie za tantiemy, za książki, za 5 tomów dostałyśmy około 700, tam było tych 700 simoleonów.
Conqueroo Bima. Bondero. Huh.
Tak, około, czyli niecały tysiączek. No, może wyczyszczę. Poczekamy na poród, niech będzie, żeby się nam nic tutaj nam nie umknęło.
Yuno Shaza.
Ale to nieźle, ja naprawdę nie wiedziałam, że... Dobra, to pozbieraj te owocki i warzywka. Isenn napisała tylko jedną książkę w międzyczasie właśnie, niestety. Ale ją też pójdziemy wydać. Średnie, średnie, nie? Wydaj sprzedawcy. Może coś nam się uda jeszcze w oczekiwaniu na dzidziusia napisać. Wybrałam imiona. Wybrałam imiona. Mam w sumie 6 imion. Jeszcze nie wiem, który dam, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy, co tam nam będzie pasować. Aha, Isenn... O, pszczoły cię złapały. Co ty głodna jesteś, kobieto? Za posmak. Przykro mi.
To nie jest... Dobra, super. Ja uwielbiam te liście, jak tak opadają w tej jesieni. W ogóle jesień w Simach to jest jedna z lepszych pór roku. Oczywiście zima swoją drogą, ale jesień jest obłędna. No, mówiłam właśnie, do toalety, non stop, non stop do toalety. Non stop, dobra. To skorzystaj sobie. Niestety mamy tu pewien problem. Problem jest taki, że ostatnio opowiadałam, jak to Isenn poszła z dziewczynami na karaoke i poznała tam Landgraba, Joffreya Landgraba. I w ostatnim odcinku Landgrab przyszedł do nas. A przyszedł, ponieważ podczas tego pierwszego spotkania na karaoke Isenn opowiadała, czym się zajmuje, czyli między o tym, że pisze książki.
Nave
I Landgrab wydaje mi się, że przyszedł na przeszpiegi, bo siedział przy tym komputerze, jak ostatnio właśnie tutaj z Noxem tutaj były miłosne igraszki z Noxem i tu nam się Landgrab kręcił po domu i siedział przy kompie. I wydaje mi się, że on tak mógł coś tam przeglądać, te pliki z tymi książkami, a Isenn przecież ostatnio dostała powiadomienie, że napisała arcydzieło. Więc trochę mi się to nie podoba. Zobaczymy, czy on będzie tutaj węszył. Bo jak tak, to będzie to trzeba się z nim rozmówić osobiście. Bo to się nie podoba, żeby coś takiego tutaj było. No, ale zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. <clears throat> Więc taki lekki to nam się robi sytuacja nieciekawa pod tym względem pisaniem tych książek. Nie wiem jeszcze, jak to się rozwiąże, czy wystarczy tylko konfrontacja z Landgrabem, żeby nie przychodził. Czy co? Czy będzie trzeba, no nie, no, zmienić miejsce zamieszkania? Jeszcze bym nie chciała.
Funichi Bweb. Chipobo.
Domek mały, ale ciasny, mały, ale fajny, jest taki fajnie klimatyczny i bardzo mi pasuje w ogóle do niej.
Anabash. Some Variki Gorge Sesi. Farika. Halanidi.
Oczywiście jak nam się tu już miejsca zabraknie, miejsca będzie bardzo mało, no to w końcu się będzie gdzieś przeprowadzić, będzie trzeba.
Bologna
Aha, w ogóle, bo tutaj był gabinet, prawda? A teraz komputer i w ogóle Isenn kupiła nowy komputer. Tamten już stwierdziła, że ten laptop jest za wolny, nie daje rady właśnie, nie ma miejsca, żeby pisać, nie ma miejsca już na dysku, już jest za wolny, co chwilę się psuł, żeby pisać te książki, na które jest jej praca i musiała zainwestować w nowy komputer. Dlatego też jest trochę mniej pieniędzy na koncie. Ja tutaj zrobię właśnie ustawienia bezpieczeństwa. Zrobimy dla wszystkich z wyjątkiem Isenn.
I niech on tutaj nikt się nie... Pogadacie jeszcze chwilę? Bo jestem w sumie... O nie, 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 nie. Przyznaj się. O, zachęć do sprawdzenia dziecka kąpie.
Shushi. Leborfeba.
Tu się już jest 20.
Lebede.
To powoli wydaje mi się, że powinniśmy zbliżać się do tego momentu porodu.
Mac. Ibini Nobe.
Hakoin Limla?
Isenn teraz ma wolne.
Jubaya. Nibahana?
Wolny strzelec, ale ma wolne w sprawach rodzinnych, więc tam jeżeli nawet jakieś zlecenie
Rempini?
Kula Yishirao.
byśmy wzięli, to jej się to nic jej się nie będzie obniżać, no i ponaglać z tym.
Ah. Oh. Oh.
Ponaglać i nie będą jej z tym zleceniem.
Ah, uh-huh.
Isenn może byś sobie dla...
Hmm.
O! O! I zobaczcie, jest z nami Nox. Zaczął się poród, ale jestem ciekawa, co to będzie. Uhu, ej, wiesz co? Ej, bezczelny. Ej, bezczelny, nie? Poród się zaczął, a ten naprawdę muszę iść. No chyba, że jedzie do szpitala. My dołączamy, a Nox, sorry, nie? Ale ty idziesz z nami. Bo może być jeden sim, prawda? Jeden. To tatusia bierzemy, czy psia psia? Czy Grace? I w sumie Grace, jak ten jest taki bezczelny, że wyjeżdża? Bierzemy Grace, nara. Miał jechać z nami, ale mnie teraz wkurzył trochę tym. Zaczął się poród, a ten sobie chodzi. Odpowiedzialny tatuś. No, no, no. Ja nie wiem, jak tu się dalej ten romans potoczy z Noxem naszym. Coś mi się wydaje, że będziemy dalej spełniać aspiracje niedługo. O! W ogóle strasznie mi się podoba to całe nagrywanie i wrzucanie tych odcinków. Fajnie jest tak pogadać o swojej pasji do kogoś innego. Nieważne w sumie kto to, ile osób obejrzy. Fajnie, że w ogóle. O, dobra. No tak. Ja, ale jest z nami. Jest z nami Gracie. Weź no się tu. <laughs> Narzekaj na problemy. Wiesz co, zrobimy sobie tylko obejmij właśnie i pójdziemy już. Albo się nie obejmiemy, bo Grace też nam uciekła. No, fantastycznie. O, zgłosimy się w recepcji. Zawsze rodzimy. Nigdy chyba w sumie nie wchodziłam, żeby zmienić ten szpital. Zawsze to jest ten jeden w Wierzbowej Zatoczce.
Sarabin Dumbila. Sarabin Dumbila.
Najlepszy dla wszystkich. I sądzę, ty masz ukończ pisanie książki. No pewnie, że tak. A tu? Przeczytaj książkę o wampirach.
Soul.
Okej.
Ah, uh-huh.
Ale jestem ciekawa, co nam się urodzi.
Geldo. Roshna Cribix.
Czekamy na przyjęcie do szpitala.
Oh.
Przepraszam za jakiekolwiek odgłosy za oknem z ulicy, ale mieszkam na parterze i po prostu słychać wszystko.
Oh, Harpanoi.
I co? Uda nam się urodzić dzisiaj, proszę pana? Trzeba wrócić do kołyski. O, jesteśmy. Dobra, super.
<laughs> Jasa.
Idziemy rodzić. Totalnie nie wiem. Naprawdę nie wiem, co obstawiać. Chłopca czy dziewczynkę. Bo jakoś mi to nie...
That's, yeah. Ame.
O!
Espine.
Dzień dobry, proszę pana.
Yeah.
Dzień dobry, panie Marcin. Ale to chyba doświadczony pan doktor, co? Że jest seniorem. Klinika imienia Musztardy. <laughs> Uwielbiam Simsy za ich nazwy. O, o! Laser? Proszę pana, co tam się dzieje z tą dziecią? Co tam się dzieje z tą dziecią? Czy to laser jest potrzebny?
Hmm.
Dobra, już wiem, jakie imiona. <gasps> Dziewczynka! Jednak dziewczynka. Cześć, dziewczynko. Dziewczynka będzie Elena. Elena będzie dziewczynka. Asanetti. Tak. Jeden, jeden. Uff.
Ooh.
Ojeju, kochana ma. O nie.
<laughs> Yibsy.
Ojej. Już tam się będzie trzeba dzidzią zająć. Cześć, Elena.
Dorne Baramu.
O.
Oh, una turb.
O, już pierwszy krzyk, jaki donośny. Zdrowa dziewczynka nam się urodziła.
Wazaboo.
I pierwszy poziom umiejętności. Fantastycznie. I do domu, do dzidziunia. Do dzidziuni, zapraszam. Czy jesteś zmęczona? Tutaj o własnych siłach. Jaka zmęczona po tym porodzie. Skołowana. Biedna. Aż jej focie jest czasne. Skołowana. No to mamy. Mamy nasze drugie pokolenie. Drugie pokolenie. I teraz też tak zrobię, że trochę przegram tych dni z Elejną jako maluszkiem. Potem zrobimy jej urodziny. Będzie troszkę toddlersikiem na święta. W sumie chyba nie ma nic na temat robienia urodzin w zasadach wyzwania. Nie wydaje mi się, żeby jakieś były obostrzenia, że można robić kiedy się chce po prostu, bo i tak jakby te aspiracje dziecięce i młodzieżowe się nie liczą do Do wyzwania, tylko ta dorosła. Weźcie się. Przebierz się, no może w to samo, co miałaś. I idziemy. Idziemy. O! Elena! Jest tutaj. Ojeju. Ale sobie śpi. W ogóle właśnie. W ogóle, a ty jesteś zmęczona. Bo podobno, tak słyszałam, nie sprawdzałam tego, że można dziergać takie te kaftaniki, bodaski dla niemowląt. Ciekawe. Chciałabym to wypróbować. No, teraz już Isenn może jest troszeczkę zbyt zmęczona. Ojej, dla niej udziergamy, wydziergamy pierwszą czapeczkę. W sumie będzie to dlersem, jak już będzie, jak będzie zima. Tak mi się wydaje. Nawet bez szybszego postarzania. Elena nam się urodziła. Tererere, ale się cieszę. Tak się zastanawiałam, czy może być dwójka, w sensie bliźniaki, ale nie mam żadnych cech tutaj super. Więc dobrze, okej. Okej. Niestety nie wydaje mi się, w tym pokoleniu pozostaniemy przy jednym dziecku. Znaczy tutaj nie będzie kolejnego dzidziusia, chyba że Isenn coś tutaj wywinie podczas spełniania swojej romantycznej aspiracji. A właśnie, tutaj trzeba to ruszyć. Myślę, że w następnym odcinku ruszymy z tym, z koksem. Bo czas szybko poleci, ja tak powiem, szczerze mówiąc. I nam już malutka wyrośnie niedługo. No, dopiero się urodziła. A ja to już mówię. Ile tu mamy? 18 minut. Elena jest bardzo głodna, a nie płacze, nic o tym nie wiemy. Nakarm pręsią. Ta czapka nam się już pojawiła? Nie, nie? O!
Arogaba.
Ej, no naprawdę tyle kosztuje. Ej, naprawdę. A jeden ile kosztuje? Ja wam powiem, że to jest konkretny zastrzyk pieniędzy tutaj. Znów, aha, znów, można wznowić. Dobra, super.
Oh.
Tak, udało nam się tą jedną książkę wydać, szósty tom, naleśniki. Isenn, co ty masz? Myślę, że powiesimy ten akt urodzenia, bo nawet jak się będziemy nie chciałabym się wyprowadzać stąd z Isenn. Dopiero właśnie z Elejną, jak będzie już dorosła.
Oh, Wibasuk.
O, tutaj ją kołyszymy, gaworzymy.
Oh. Repa.
Podrzucamy może nie po tym jedzeniu, nie będziemy postarzać. Ojej, co tu się wydarzyło? Jakie minusy poleciały.
Kiranga.
O, już jest późno.
Konashaya. Oh, Belima Peason.
Ale jestem szczęśliwa.
Yes, and Arp.
Zdrową dziewczynę urodziła. Witamy na świecie.
Levy Nubu. Oh,
Zaprosimy ciocię niedługo, nie?
Chelky Tibu.
Wszystkie ciocie zaprosimy, żeby tutaj się zapoznały. O, taki luźny. Ja wiem, że mówiłam chyba, że będą 3 odcinki na pokolenie, ale to nie wyjdzie. Nie. Rozwlecze się pewnie to wyzwanie, jak zwykle z takimi.
Oh, Varanoi.
Ale to nic.
Uh-huh. Huh?
Ale to nic. Ej, no jakie słodziaki. Już dawno w sumie.
Kiranga.
<laughs> Ja już wiem, czym się tak zachwycam, bo dawno nie miałam małych dzieci w Simsach.
Oh, Yepjame.
Cały czas gram jakimiś dorosłymi, bo ostatnio w swojej też 10-pokoleniowej rozgrywce, gdzie gram już 6.
Oh. Yaba Sunny.
pokoleniem, to byłyśmy...
Oh, Yatibeb. Oh.
Tam mam Meredith. Meredith była na studiach, teraz jest jako młoda dorosła, spełnia się w karierze ekologa i właściwie tam też tak wolno, wolno.
And Bobby Nubu. And Bobby.
No powoli po prostu na luzie sobie idzie ta rozgrywka. I jeszcze tam daleko do małych dzieci, więc w sumie no, ojeju, od dłuższego czasu naprawdę. Bobaski. Dobra, pierwsza w nocy. Ja myślę, że ten odcinek trochę jest krótszy, ale za to pełen emocji, więc już się z Wami dzisiaj pożegnam. Do zobaczenia.